Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Patrz na niebo, deszcz się leje, lato w pełni, serce grzeje. W kropel rytm fiolka śpiewa, wakacyjny wiatru świergot. Patrz na niebo, deszcz się leje, lato w pełni, serce grzeje. W kropel rytm fiolka śpiewa, wakacyjny wiatru świergot. Z tobą chcę, byś była blisko, deszczem mokrą rozkwitaj miłość. Z uśmiechem na twarzy czysty, letni deszcz, my w ciszy. La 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 la, deszczu smak, lato płynie w rytmie tak. Kap, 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 usta twych, miłość rośnie z deszczu tych. Kiedy słońce znów zaświeci, letni deszcz o nas pamięta. W kroplach złota święto lata, nasze serca razem splata. Deszczu zapach w powietrzu, ścieżki kręte, proste wszystko. Gdziekolwiek pójdziemy razem, miłość w deszczu zawsze blisko. La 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 la, deszczu smak, lato płynie w rytmie tak. Kap, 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 usta twych, miłość rośnie z deszczu tych.